Dzień dobry, dzień dobry. We wtorek szóstego sierpnia. My dzień zaczynamy od wizyty w restauracji Tabasco. Tutaj zaraz moi siostrzeńcy przyjadą i będziemy razem obiadować. No i tak, jesteśmy w restauracji.
Gotuję zupę.
Już Patryś gotuje tu dla nas obiad. O, jakieś sprawy ma tu. Kredki ugotował chyba, tak?
Kredę.
<laughs> O. Tutaj nam wchodzą rzeczy, tutaj kopytka z kurczakiem dla Agnieszki. Dla Sylwusia tutaj wchodzą pierogi, gnocchi i carbonara. Dla Eryka tutaj na razie żurek. Tu jest zupka jeszcze, są jeszcze drugie pierogi.
Pierogi z kaczką.
Jeszcze pizza ma wejść bodajże. A tu jeszcze na koniec nam weszła pizza właśnie.
Proszę, już ci dam, już.
No i jak widać, jesteśmy już na kole. Jak to Patryś nazywa to miejsce? Wczoraj mówiłem o tym na wczorajszym filmiku. Eee, no, my tu mamy jeszcze pierogi z kaczki. Nie dało rady Agnieszka zjeść wszystkiego. Żołądek jej się skurczył chyba. A może za dużo jedzenia.
Ale mogę pokazać, co sobie kupiłam. <laughs>
<laughs> Proszę. Ale ty to bieliznę intymną, to tak nie wiem, czy to na...
To nie jest bielizna, to jest bluzka.
Aha.
Taka. Na plażę.
No.
Patryk sobie kupił pająka.
Czapeczkę.
I do tego jeszcze takie na plażę.
No.
Mam gdzieś taki strój niebieski, ale nie wiem gdzie. Muszę go znaleźć. No i jeszcze Patryś też do kąpania super bohaterów. O, taki sobie.
Elegancko. No to idziemy do mojego taty, a tu Patryś ma, proszę, gazetki z pociągami.
Pokaż, jakie masz gazetki. O!
I właśnie Agnieszka rozwaliła ciasto. Tak, nie do uratowania już raczej.
Dwie sekundy leżało.
Ach. Mhm.
To się nie liczy.
<laughs> Kurde, nie, no nie wierzę, no. Ja tego jadł nie będę w każdym razie.
Nie, całe wypadło.
Dobra, idziemy.
Było wam. No było wam, tak? Wypadło. No i tutaj na rynku mamy Biuro Informacji Turystycznej. Tu mam taki informator. No i jedyna pamiątka z Tomaszowa to taki magnesik z otwieraczem. Więc będzie jako pamiątka dla kogoś. A tu na górze biblioteka i jeszcze choinka, proszę, nie ściągnięta. No i tu mamy fontannę w Tomaszowie.
A tutaj jest rynek w Tomaszowie, szkoła muzyczna, tam stara herbaciarnia. No i tak to wygląda. No i tu jeszcze na rynku niedaleko kupiłam sobie taką saszetkę nauczona doświadczeniem ostatnim po kolejce. Taką małą na telefon, na klucze, żeby nie gubić już. Za trzydzieści złotych takie coś sobie kupiłam. Na podręczne rzeczy. No i ja wracam, bo Piotruś z Patryczkiem zostali u taty, a ja się wyrwałam na zakupy, bo z Patryczkiem to ciężko.
My wyszliśmy od mojego taty, a Patryś tutaj zażywa huśtawki jeszcze tutaj w okolicy jest. Tu jest szkoła i taki tutaj mini plac zabaw. A tam Agnieszka zażywa relaksu na ławce. A Patryś się huśta.
No i my już w Zamościu, Patryczek śpi, a ja tutaj sobie znalazłam kesza przy figurze świętego Nepomucena, który jest patronem, a właściwie według tradycji ludowej był uważany, że chronił pola i zasiewy przed suszą i mm, powodziami i właśnie stawiano takie figury e, no, przy ulicach, więc ta figura jest z tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku i keszyk znaleziony.
I my przenieśliśmy się do Zamościa, przyjechaliśmy, tutaj się wypakowujemy, maluszek nam zasnął, zaraz go wsadzimy na wózek. Tu Agnieszka wyciąga z bagażnika rzeczy, jeszcze chce się pochwalić. A to, to sukienka jest, czy to jest kostium?
To jest, to jest kostium taki właśnie, żeby zakryć mój duży brzuch, a tu są spodenki o takie.
Mhm.
Także to jest taki kostium dla tych, co nie mają ładnej figury. O, że wygląda jak sukienka, a tu ma, to jest kostium.
No ale ty masz ładną figurę.
To jest takiego materiału jak ko-, kostium. I to są jeszcze takie spodenki. I takie coś na internecie kosztuje, widziałam, osiemdziesiąt złotych. A ja kupiłam za trzydzieści w sklepie Pelikan ostatnie. Co prawda kolor mi trochę nie pasuje, ale trudno, już będę w takim.
Bardzo ładne, bardzo ładne.
No.
Dobrze. Dzieciątko nam śpi, trzeba go wypakować. O, usnął biedaczek. No i tutaj idziemy sobie na rynek, po drodze mijamy redakcję i biuro ogłoszeń Kroniki Tygodnia. Pracowałem kiedyś w tej kronice jeszcze jak była Kroniką Zamojską. No jakby byłem też przy tym, kiedy zmieniał się tytuł. Także tak. I my tutaj sobie wchodzimy na rynek wielki w Zamościu. No w ogóle ten rynek jest, staje się wpisany na listę UNESCO. Razem z tutaj z tymi.
Miasto idealne, Zamość.
Tak, miasto idealne.
Nie wiem, czy wiesz, Agnieszko, że tutaj też mamy hejnał zamojski, <laughs> tak, na trzy strony świata się trąbi.
Tak, że na Kraków
To są kilka różnych legend, ale jedna jest taka, że z Krakowa tam właśnie jakiś
zakochał się.
mądry władca uwiódł tutaj hrabiemu Zamojskiemu, czy tam komuś tam władcy tego z kolei miasta, żonę. I ten wtedy powiedział, że na Kraków nie trąbić. Także tylko na trzy strony świata się trąbi tutaj, na Kraków nie.
No i my jesteśmy w Zamościu, tu Patryś, tu Piotruś, a tam ratusz piękny. Pa, pa!
Pa, pa. A my jesteśmy teraz przed bramą arkadową. Tam miga nasz Patryczek, a tutaj Agnieszka ma keszyka, którego właśnie podjęła.
Tak, było trudność dwa i pół i myślałam, to będzie coś trudniejsze, a to było tylko tu schowane, więc w sumie łatwe.
A my jeszcze z tej cukierni wzięliśmy sobie tę gorącą czekoladę. Agnieszka ma loda.